No siema. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zrobimy taką lekką interpretację tego klipu i muzyki, której zrobiłem w 40 minut. Jest to mój rekord życiowy. Nie wiem, czy to jest też jakiś speedrun, kurwa, jeśli chodzi o skalę chociażby polską, europejską, światową i tak dalej. Bo jeżeli chodzi o zrobienie muzyki z darmowego bitu, no to na przykład no dałoby się to, kurwa, zrobić chyba, nie wiem, w 15 minut może, gdzie generalnie ja się w sumie nie śpieszyłem. No ale to jest moja taka życiówka 40 minut plus nagrywanie klipu, no to będzie tak z 48 minut łącznie z klipem. Ale chodzi o to, że ile nagrywałem ten klip. Nie wiem, w każdym bądź razie mój rekord to jest 48 minut. Tym bardziej, że to nie jest jakieś super, bo to miało takie być. Miało być zjebane, miało być asłuchalne, miał być tekst kurwa banalny, jeszcze banalniejszy od Kizo, co musiałem się kurwa postarać. I kurwa no generalnie syf kiła i mogiła. Ale był tam taki kolo, pozdrawiam go, bo myślał, że chyba to jest nutka na serio. Już zacytuję komentarz, tylko muszę wejść w sekcję komentarzy. Paweł Krysiak, zero melodyczności. Tekst głupi i echo bardzo słyszalne. Polecam popracować nad wbijaniem się w takty, pisaniem bardziej złożonych tekstów i wygłuszenie pokoju. W nawiasie. Polecam zawiesić koc albo w szafie nagrywać. Zamknąć nawias. No i właśnie chodzi o to, że kurwa to takie miało być zjebane i głupie, trapowy nonsens. Co już w sumie sam swoją drogą jest kurwa. Jak to się kurwa nazywa? Sucha woda. Jak to kurwa ten na przykład? Ty, istnieje kurwa sucha woda. Co jest kurwa? <laughs> Ja wpisałem to jako przykład. No ale wiecie o co mi... Zapomniałem jak to się kurwa... Oksymoron. Oksymoron, właśnie. Oksymoron. Antylogia. Epitet sprzeczny. Figura retoryczna, którą tworzy się przez zestawienie wyrazów o przeciwstawnych znaczeniach. Ale mi chodziło nie o oksymoron, tylko o jeszcze coś, że mokra woda na przykład. Że coś, co jest kurwa... Zapomniałem jak to słowo się kurwa nazywa. Dlaczego woda jest mokra? Nie wiem, bo jest mokra kurwa. Przykłady pleonazmów. Nie, to się jakoś kurwa bardziej ludzko nazywało. Dobra, mniejsza z tym kurwa. W każdym bądź razie trapowy nonsens. Chodzi o to, że to jest kurwa tak jak mokra woda. Po co mówić, że jest woda mokra, jak ona jest mokra? Trapowy, trap, nie ma sensu. Woda, kurwa, nonsens, bez sensu. Czajcie, bez sens, bez sensu, kurwa. Nie wiem, kurwa, jeżeli jesteście fanami trapu czy coś, współczuję. No to generalnie przepraszam, że jesteście urażeni czy coś. Wszelkie jakieś skargi, zażalenia możecie składać tutaj.
Będziemy sobie dzisiaj cytować utwór pod tytułem Młody Błąd, Trapowy Nonsens. Zacznijmy może od klipu, myślę, co? Zacznijmy od klipu. No ja też dałem na te lewe ucho, gdzie ja kurwa w ogóle prawie nie słyszę na te ucho. No kurwa, mam problemy z uchem, nieważne kurwa. Zacznijmy kurwa już recenzję, cokolwiek kurwa związane z tą muzyką. Na początku widać, jak sobie tańczę, tu się kurwa macam tak o. Poprawiam sobie bluzę, o i robię sobie takie u, u, u. No właśnie, jak widzicie ten taki moment, gdzie zdejmuję okulary i tak patrzę się w kamerę, no nie? I tak jednocześnie się bujając, to chodzi o to, wiecie, że tak jak macie ten taki trap, kurwa, że ktoś nawija, że o, wciągam narkotyki, kurwa, kilogram koksu dziennie, mefedron, kurwa, i popijam sobie jogurtem, kurwa, z linu, czy coś, to właśnie chodzi o to, taką powagę sytuacji, tak jak wiecie, jak macie w drillowych nutach, nie, że mordo, kurwa, spluwa, gówno i komura, kurwa. <laughs> Właśnie chodziło o to, że to jest bardzo poważnie, kurwa, nakręcone. Tym bardziej, gdzie klip, gdzie ja się na tym klipie praktycznie w ogóle nie śmieję, bo uznałem, że to będzie zajebisty zabieg literacki, że tekst jest zjebany, ja tańczę zjebanie, czy jakieś gesty robię, się kurwa tak, jakby to powiedzieć, jestem poważny, o, jestem śmiertelnie poważny, jakby to było coś drillowego na przykład, kurwa, no wiecie o co B. No i od 12 sekundy <laughs> do 14 jest taki kurwa kadr, gdzie kutos tak kurwa się wywija, tak użt. I właśnie ten, nie wiem czemu, ale z widzami na Discordzie, link w opisie, nazwaliśmy to Meduza. Nie wiem czemu Meduza, ale tak już wyszło. No później tam są dalej jakieś zjebane tańce.
Mordo, wbijam się jak
O, i moment, kiedy ja się... Dobra, witajcie po przerwie. Pamięć mi się kończy w telefonie, ale to standard. Dobra, lecimy speedrun lekki z tym, bo się rozgadałem. To tak, mamy tutaj moment, gdzie ja wpierdalam się po prostu z klawiaturą, tak, pod pachą. Mam na sobie czapkę i okulary przeciwsłoneczne. I to jest taki follow-up, że tak to ujmę.
Harpun wieloryba, twój stary ma śmier...
Później, o, właśnie widać, że gram sobie na klawiaturze, no nie? Gram sobie na klawiaturze. Właśnie mam też tą czapkę i chodzi o to, że to jest taki follow-up do muzyki country, gdzie właśnie mają te takie kurwa swoje czapy, nie? Takie czapy kurwa a la Muchachos Blancos i kurwa grają sobie na gitarze, na jakiejś mandolinie i Po prostu se grają na gitarze, no nie? I se coś tam śpiewają. Take my horse to the old town road, I'm gonna ride till I can't no more. Coś takiego, nie? To coś w tym stylu chciałem uzyskać.
Mordo, wbijam się jak harpun wieloryba. Twój stary ma śmierdzącego i krzywego grzyba. Mordo, weź to sklej, mordo, weź to doceń.
Lej, mordo, weź to doceń. I jak tak robiłem, to to jest nawiązanie oczywiście do nikogo innego jak Testowirona, który miał dwa Rolexy i tak po prostu robił, nie? Gdzieś to widziałem na jakiejś kompilacji, kurwa. 10% baterii. Jebać. Lecimy.
Jestem lepszy niż nie jeden kurwa docent. Nagrywam TikToki, choć nie jestem TikTokerem.
O, w ogóle tutaj jak powiedziałem, że nagrywam TikToki, choć nie jestem TikTokerem, jak się tak wpierdoliłem takim kurwa mlecznym śluzem, to aż mnie rozjebało ze śmiechu po prostu. To jest chyba pierwszy układ taneczny, który kurwa mi wyszedł w życiu. I to <laughs> dosyć spontanicznie, bo nie miałem żadnej choreografii przygotowanej.
Ty grasz w Fortnite'a, ale nie jesteś progamerem. Ty grasz w Fortnite'a,
O, jak tutaj coś tam wskazałem na czapce i coś takiego i tak, to to było nawiązanie do Tigera Bonzo. Bo on tak często, kurwa, jak rapuje do kleszczy, to on coś tam kurwo jebana, kurwo jebana, coś takiego, no nie?
no bo jesteś zerem. Siadam se na krześle i robię trapowy bęgiel. Ty siadasz na kutasie i jesteś zezowatym zjebem. Jestem jak Papaj, tylko że bigosem zdobywam siłę. Twój stary śmierdlawa rakieta i z żurkiem jedzona bagieta.
I tutaj zrobiłem też takie stawki, że jestem jak Papaj, tylko że bigosem zdobywam siłę. No nie? To też właśnie takie wstawki sobie porobiłem, bo uznałem, że w ogóle chciałem cały klip tak zrobić, że o, jestem jak Popaj, ale bigos coś tam, kurwa. Tylko że stwierdziłem, że pierdolę taki biznes, nie chce mi się, to za dużo roboty jest. W sensie tym bardziej, że ja nie miałem żadnego jakiegoś planu, kurwa, ani wizji, a stwierdziłem, że kurwa, jak zrobiłem tak szybko tą nutę, jest do dupy, w sensie bez sensu, to zrobię też klip bez sensu. No i kurwa zrobiłem klip bez sensu z takimi lekkimi smaczkami, no nie?
Twój stary śmierdlawa rakieta i z żurkiem
Jak jest tam twój stary śmierdlawa rakieta, no nie? To tam widać, że tak se tańczy jakoś śmiesznie i zauważycie, że jak będzie moment śmietanę, coś tam twój stary wpierdala, nie, coś tam wpierdalasz piankę montażową jak śmietanę i kurwa tam jest jak śmietanę, to już zaczynam tak dżu, dżu, dżu tańczyć i właśnie przypadkiem mi to wyszło, a zajebiście to wyszło, że po prostu to pasuje. Przyuważcie się.
Ej, ty wpierdalasz piankę montażową jak śmietanę. Sąsiad zażygał klatkę i śpiewa Abi Mulana.
Zajebiste, nie? I właśnie tutaj jak później tak se przechodzę, to to jest nawiązanie do Cripwalka. Może gdzieś znajdę. Znaczy nie wiem, czy to jest Cripwalk, ale widziałem kiedyś taki filmik i właśnie tam był podobny ten, w sensie miał barwy niebieskie, no nie? I właśnie takie jakieś podobne ruchy odpierdalał. I to mi się kojarzy z Cripwalkiem, bo wiecie, Crips, Crip, no. Dlatego kojarzę to z tym gangiem. Nie wiem czemu, kurwa, po prostu od nazwy tak mi się wydaje.
I śpiewa Abi Mulana. Abemus papa, wszystkie kurwy na berło mi skaczą jak słonie.
Na berło mi skaczą jak słonie.
<coughs> Tutaj, że pokazuję, kurwa, że mi skaczą na berło jak słonie.
Mam tyle siana, że mógłbym nakarmić nim konie.
I mam tyle siana, że mógłbym nakarmić nim słonie, tylko że kurwa, właśnie zauważyłem to dopiero po publikacji materiału chyba, czy może jeszcze parę godzin przed, że jak rzucam hajsem, to kurwa nic nie leci. Zapomniałem jakichś rekwizytów wziąć. No cóż, bywa. Śmieszniej to wyszło, kurwa.
Ale one wolą hasać po cudzym betonie.
O, i właśnie, kurwa. Jak jest moment, ale one wolą hasać po cudzym betonie i jest takie, plus jeszcze nogi tak, kurwa, takie o robię. I to jest mój, kurwa, układ taneczny, który dawno temu, kurwa, wymyśliłem. Sobie jakiś rok temu może, kurwa, przypomniałem o nim. Czasem na streamach też to robiłem, chyba. Głównie jak byłem najebany. No to właśnie, kurwa, to jest niucham i rucham. Czemu niucham i rucham? Tak to nazwałem dlatego, bo niucham, czyli że wiecie, jak macie zupę, nie? I pięknie pachnie, kurwa. No to niucham, nie? Niucham i rucham, bo kurwa tak robię, albo kurwa jakoś tak nogami. Wiem, że tego nie widać, jebać to. Albo po prostu tak nogami telepię, jakbym miał Parkinsona czy coś. Pozdrawiam wszystkie osoby z Parkinsonem i epilepsją. No i właśnie, kurwa, tak, to jest po prostu mój układ taneczny, tak? Niucham i rucham, kurwa, tyle. Lecimy dalej.
Robię trapowy hit i wbijam ci się na drzwi. Ara za wi, wypierdalam zawiasów zawiasy.
To z tym ruchaniem klawiatury, tego sobie nie przypominam. Nieważne, lecimy dalej. Dalej jest ten cripwalk.
Twój stary nakradł tyle ropy, że ma zawiasy.
O, to z tym pistoletem to mi, kurwa, przypadkiem wyszło. To, bo po prostu ścisnąłem ten pistolet i go chciałem przeładować tak trz, trz. Wiecie, o co chodzi, nie? Tak trz, trz, coś w tym stylu. Tylko że kurwa zapomniałem, że po lewej stronie od tego pistoletu tutaj, nie chcę mi się go wyciągać, ok? Jest kurwa guzik, który wyrzuca magazynek <laughs> i przypadkiem wyleciał. To też nawet dosyć widać po moich gestach, że się zdziwiłem. Bo nawet tak się spojrzałem na dół, nie?
Mordo Illegal Night Tomasz z czternastką. Mordo, pokażę ci cycka, ale kurwa prokurator. Ja żyję na blokach, a nie na stricie. Pcham towar, piję alko i jebie mnie życie. 3RR0R 2050, nie na prezydenta. Yo, pękła mi dętka.
Dobra, to teraz może przejdziemy sobie do tekstu, bo z klipu to raczej tyle. Tekst mam gdzieś zapisany. Tak, mam tekst zapisany dalej, więc będzie mi lepiej to się wczuć, wyrecytować i tak dalej. Więc przechodzimy do tekstu. Witam, witam. Musiałem zmienić perspektywę tylko po to, żeby... No bo telefon ładuje, nie? Wiecie, o co chodzi, mam 8%, nie chcę go rozładować na fulla. Więc dobra, przechodzimy do tekstu. <clears throat> Mordo, wbijam się jak harpun w wieloryba. Twój stary ma śmierdzącego i krzywego grzyba. Wbijam, chodzi o to, że wbijam się na tą scenę jak harpun w wieloryba, kurwa. Wpiszcie sobie gdzieś na YouTubie czy coś, jak się wbija harpun. Może nie w wieloryba, ale w rekina. No to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Po prostu tak o kurwa się wbija, nie? Wiecie, o co chodzi. Tak na dziwkę. O wow. Jebłem kurwa łokciem o krzesło. Dobra, trudno. Hashtag kaleka. Hashtag kaleka, gdy dzwoniony jest lekarz. Ej. Twój stary kurwa spierdolił i nie kupił mleka. What? Dobra, nieważne. A twój stary ma śmierdzącego i krzywego grzyba. No chodzi o to, że po prostu ma śmierdzącego i krzywego grzyba i tyle, no. Mordo, mordo weź to sklej, mordo weź to doceń. Jestem lepszy niż nie jeden kurwa docent. Chodzi o to, żeby... Mordo weź. Malik Montana, mordo weź. Chodzi o to, żeby ktoś w końcu kurwa skleił akcję, wiecie, you know what I'm saying, sklejasz akcję i po prostu docenił kurwa mnie, jak i mój kanał, bo myślę, że mam potencjał. Nie wiem, może mam kurwa jakieś za duże mniemanie o sobie, ale myślę, że mam po prostu potencjał na spoko youtuber sztanga, youtuber sztyca czy coś. No, jestem lepszy niż nie jeden kurwa docent. Docent. Kto to jest docent? Kto to kurwa jest docent? No, docenci zazwyczaj to... Nie pamiętam po jakim kierunku, że tak to ujmę, czy w sensie po obronie magistra chyba? Czy po prostu po obronie kurwa prawa? Po obronie czegoś? Nie wiem, ale docent to jest dzisiejszy taki profesor. Coś w tym stylu. Na przykład macie profesor nauk habilitowany? No to kiedyś mieliście na przykład docent nauk habilitowanych. Z tym, że jeszcze zdarzało się chyba profesor docent, że miał dwa tytuły. Ale nie wiem, nie jestem pewien. Trzeba, po prostu wpiszcie sobie w Google, bo ja aż tak nie pamiętam, ja to leciałem z pamięci, nie? No, nagrywam TikToki, choć nie jestem TikTokerem. W teorii jestem TikTokerem, w teorii też nawet jestem influencerem. Tylko po prostu chodzi o to, że się nie utożsamiam z tym, z tą całą społecznością jakąś influencerską, TikTokową i tak dalej. Już wyjebane o follow, bo mógłbym mieć ich nawet miliard, a chodzi o to, że nie utożsamiam się po prostu z nimi. No i ty grasz w Fortnite, ale nie jesteś progamerem. No bo grasz w Fortnite, poświęcasz 12 godzin dziennie, nie jesteś progamerem. Ty grasz w Fortnite, no bo jesteś zerem. No bo taka kurwa prawda, nienawidzę tej gry i nie pytajcie się, czy kiedyś w nią zagram, bo nie zagram, kurwa. Siadam se na krześle i robię trapowy bęgier. Chodzi o to, że dosłownie przyszedłem z ZW, chyba z Klopa, znaczy z Klopa na pewno, ale nie pamiętam, czy robiłem jedynkę czy dwójkę. To nie jest kurwa ważne. Po chuj się tłumaczę. I usiadłem na krześle, tu.
I zrobiłem trapowy banger, bo dosłownie sobie poszukałem bitu i sobie napisałem tekst i o to chodzi, że siadam na krześle i robię trapowy banger. Nie wiem, po chuj aż tak to tłumaczę, ale dobra. Ty siadasz na kutasie i jesteś zezowatym zjebem. Chodzi o to, że siadasz na tak wielką pałę, kurwa, tak o. Chodzi o to, że siadasz na tak wielką pałę, że kurwa aż zeza dostajesz, nie? Ahegao, czy jak to się nazywało? Twój stary Ahegao, kurwa? Twój stary UW. Dobra, nieważne. Jestem jak Papaj, tylko że bigosem zdobywam siłę. Na pewno wiecie, kto to jest Papaj. Zapomniałem, jakiej produkcji to była bajka. Albo czeska, albo polska? Kurwa. Ty, nie pamiętam. Dobra, możecie mnie poprawić w komentarzach w razie co, ale no na pewno wiecie, kto to jest Papaj. Mi się wydaje, że coś tak postsowieckie to jest. Dobra, mniejsza z tym. No i właśnie Papaj, kurwa, zdobywał siłę jedząc szpinak, a ja po prostu z racji takiej, że uwielbiam bigos, to no to po prostu bigosem zdobywam siłę, no nie? Tyle. Twój stary śmierdlawa rakieta i z żurakiem jedzona. Czemu z żurakiem? No ale dobra, tam jest twój stary śmierdlawa rakieta, czyli że mu faja jebie towarem, albo i nawet nie towarem. I z żurkiem jedzona bagieta. Bo zazwyczaj z żurkiem czy po prostu z zupami je się chleb, bułki. Bagiety <laughs> jeszcze nie słyszałem, więc stwierdziłem, że to dosyć może być abstrakcyjne, plus pasuje mi w rym. Ty wpierdalasz piankę montażową jak śmietanę. Chodzi o to, że kurwa nie stać cię na śmietanę i podpierdalasz z budowy kurwa na przykład piankę montażową i wpierdalasz sobie ją, nie? Sąsiad zażygał klatkę i śpiewa Abimulanę. Nie wiem, co to jest Abimulana, tak se z dupy wziąłem. Gdzieś to na jakimś szocie, kurwa, kiedyś usłyszałem. A sąsiad zażygał klatkę, no bo miałem taką sytuację, że mi kiedyś sąsiad zażygał klatkę, <laughs> kurwa. W sumie to nawet, kurwa, dużo, dużo miałem takich sytuacji. Nie tylko na przykład gdzieś u mnie w bloku czy coś, ale też na przykład u kolegów się też zdarzało, że po prostu było narzygane, kurwa, na klatce. Nie wiem, dziwne. Nie wiem, czemu tak ludzie robią, ale chuj. Abemus papa, no bo Abemus papa, po prostu abemus papa. Wszystkie kurwy na berło mi skaczą jak słonie. Chodzi o to, że mają dupę, kurwa, taką masywną jak słoń. Nie jestem zoofilem. Mają po prostu, kurwa, masywne dupsko. Tchik, kurwa. Tchik po prostu. I tak o, się rozpędzają i skaczą mi na kutasa, kurwa, jak słonie. Mam tyle siana, że mógłbym nakarmić nim konie. I to jest dwuznaczny tekst. Nie, nie w takim sensie. Dwuznaczny tekst w takim sensie, że siano, siano, czyli kurwa pieniądze, jak i siano. Jako pasza na przykład, albo jako stóg siana, bale drewna, bale siana, kurwa. Bajla Ela, Marian i Helena.
Dobra, witajcie po przerwie. Znowu mi się pamięć skończyła, ale już mniejsza z tym. W każdym bądź razie, na czym my to skończyliśmy? Tak, właśnie, mam tyle siana, że mógłbym nakarmić nim konie. Właśnie. I chodzi o to, że po prostu mam tyle kasy, że mógłbym nakarmić nim konie. Jak dosłownie jakbym sianem ich karmił, nie? Wiecie, o co chodzi. Coś w tym stylu, tylko że w klipie pokazałem, że kurwa no nic tam nie ma. Smutna prawda. Sad But True od Metalliki. Fajny utwór, polecam. Jeżeli ktoś lubi metal czy coś. Dobra, mniejsza z tym. Ale one wolą hasać po cudzym betonie, czyli poniekąd, tak jak mówiłem, że to jest dosyć dwuznaczny tekst, bo konie też porównałem do dziewczyn. Że wiecie, mam tyle siana, że mógłbym nakarmić im konie, a zazwyczaj jest tak, że na siano nie tylko konie lecą, ale baby. To jest takie nawiązanie trochę do koniar. Nie chodzi mi o to, że koniary kurwa lecą na siano, czyli na kasę, tylko chodzi mi po prostu o 3/4 kurwa, no może nie 3/4, no dobra kurwa, po prostu chodzi o dziewczyny, które są łase na kasę, w skrócie fagata, przypuśćmy, no nie? I właśnie chodzi o to, że no widzicie kurwa, jestem chyba dosyć przystojny. No sianka może nie mam kurwa zbyt, zbyt dużo, ale też nie mam go zbyt mało. I konie właśnie też pędzą konie po betonie, generalnie tak chciałem kurwa wpleść w tekst, ale w ostatniej chwili miałem kurwa taką rozkminę, że mógłbym to zrobić jeszcze kurwa lepiej. I chodzi o to, że ale one wolą hasać po cudzym betonie, czyli no mam po prostu średnią ilość kasy, no nie? Mam tak, że nie za mało, nie za dużo. I te konie, czyli dziewczyny, kurwa, ale mnie zjedzą zaraz w tym... Ale mnie zjecie, kurwa, w komentarzach, że kogo ty porównujesz? O, ty porównujesz, kurwa, dziewczyny do zwierząt. O, ty, kurwa, seksisto, ty taki, ty sraki, ty owaki. Nie, kurwa, nikogo nie porównuję. To jest utwór literacki, to jest, kurwa, nonsens, to jest nic, kurwa. Znowu to wyjmą jakoś z kontekstu. Dobra, kurwa, jebać. W każdym bądź razie chodzi o to, że kurwa, mimo że jestem w miarę przystojny, mam dużo do zaoferowania, tutaj tak te konie, czyli dziewczyny, wolą hasać po cudzym betonie, czyli iść do innych kurwa chłopów, którzy nie mają kompletnie nic do zaoferowania, są jebanymi ofermami życiowymi, kurwa, i tak dalej. No i to było takie nawiązanie też. Robię trapowy hit i wbijam ci się na drzwi. No chodzi o to, że po prostu trap house, wiecie, o co chodzi. Tam, gdzie na przykład dealerzy, kurwa, rozrabiają, kurwa, jakieś mefedrony w crack, czy coś w tym stylu. Czy tam koks bardziej. W sumie tam w Stanach podobno mefedronu nie znają. Nie wiem. Bardziej koks, kurwa, jest popularny. Mniejsza z tym. Trap house. Czyli menelnia, kurwa, że tak to ujmę, żulernia, tam gdzie robią crack, kurwa, jakieś inne narkotyki. I trapowy hit, że kurwa też jako hit nuta, nie? Piosenka.
I że wbijam ci się na drzwi. Trap house, drzwi, policja, SWAT, 60 i wiecie, o co chodzi, nie? Że SWAT się wpierdala. Plus też to jest taki mały follow-up do Z buta wjeżdżam od soboty chyba? Nie wiem, kurwa. No i tam Arazawi to nie wiem, co to jest, kurwa, gdzieś to usłyszałem w jakiejś nutce u Kokona. No nie wiem, kurwa, zapomniałem, co to za nuta była. Ale gdzieś tam usłyszałem Arazawi. Jakaś starsza. I z racji z tego, że już powiedziałem, że wbijam ci się na drzwi, no to wypierdalam z zawiasów nie drzwi. Chociaż mógłbym też to użyć, bo to miało być trapowy nonsens. Stwierdziłem, że wypierdalam z zawiasów zawiasy brzmi śmieszniej. I zaś na przykład zrymowałem zawiasy do zawiasy. Czyli twój stary nakradł tyle ropy, no wiecie, że ściąga diesla z koparki, że ma zawiasy. Po prostu postawione zarzuty, ale ma zawiasy. Mordo Illegal Night to masz z czternastką. Czyli wiecie, że predatorstwo, Illegal Night, bo nielegalna noc z czternastką. Predatorstwo, no, wiecie chyba, o co chodzi, nie? Mordo, pokażę ci cycka, ale kurwa prokurator, czyli nie pokażę ci ta czternastka cycka, tylko prokurator. No, mniejsza z tym, kurwa. I to jest też dobre. Ja żyję na blokach, a nie na stricie. Wiecie, o co chodzi, bo niby w teorii to jest to samo, ale chodzi o to, że na stricie zazwyczaj żyją jakieś, kurwa, wiecie, życie na stricie, jakieś Albertosy, jakieś dealerosy, jakieś kurwa, nie wiem, no jakieś inne te dresiarze i tak dalej. A ja żyję na blokach. Na blokach. Tu macie ulicę, tu macie blok. Ja jestem tym kciukiem, kurwa, na bloku. Że se stoję na bloku i patrzę na nich z góry, kurwa. Wiecie, o co chodzi, taka przekminka zajebista. I powiem wam, no to jest spoko. Mniejsza z tym. 3RR 0R 2050 nie na prezydenta. I chodzi o to, że tam do tej wypowiedzi od Matczaka, od Maty, że wiecie, że MATA 2040, czy jakoś tak to było, na prezydenta. No i ja stwierdziłem, że 3RR0R 2050 nie na prezydenta. Czemu 2050? Nie wiem, tak osy stwierdziłem, że 2050, 10 lat po nim, wtedy będę miał 48 lat około. Więc już bym mógł być prezydentem, bo jest chyba od 33 czy od 35, nie wiem. Ale w dalszym ciągu i tak bym, kurwa, nie chciał być prezydentem, więc nie głosujcie nigdy na mnie, poza tym nawet nie będę kandydował. I tam już na końcu jest pękła mi dętka, pozdro i tak dalej, no nie? To jest tylko taka zapchaj dziura. Pękła mi dętka w rowerze, pozdro. I tam jest to jest po prostu od tyłu, że ja bo nie wiem, czy to można w końcu mówić, czy to w końcu można mówić, czy nie, więc stwierdziłem, że se wpierdolę to tak czy siak od tyłu.
To śmieszniej brzmi. Więc podsumowując, ten utwór literacki pod nazwą Młody Błąd, Trapowy Nonsens miał być kurwa trapowym nonsensem, miał być takim wyśmianiem kurwa po prostu, że trap nie ma sensu i to jest moja opinia, tak? Ktoś się może z tym nie zgadzać, ktoś może powiedzieć, że Bedoes jest fajny, ja mówię, że nie. Ktoś może mówić, że Kukon jest niefajny, ja mówię wtedy też, że nie, ponieważ kurwa się z tym nie zgadzam, bo według mnie jest lepszy niż na przykład Bedoes i to jest moja opinia, kurwa. Tak samo ten track też jest moją opinią. Nienawidzę trapu, jest zjebany, nie ma sensu, kurwa i tyle. Więc jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, tutaj będą jakieś napisy, więc no co, no kurwa, to będzie już chyba tyle. Idę sobie przepłukać kurwa ucho, bo już mnie... Idę sobie przepłukać ucho, bo już mam głucho. Więc jeżeli wam się ten film spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Jeśli jesteście nowi, możecie zostawić subskrypcję na kanale. Nagrywam też gry. Przynajmniej ostatnio wróciłem, możecie sobie obczaić. Wszystkie linki będziecie mieć w opisie pod filmem. No i co? Mam wrażenie, że czegoś nie dopowiedziałem, ale chyba dopowiedziałem. Więc no, to chyba tyle. Siema.